Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Stasiuk, jestem przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości w Szczecinku. Na początku, na wstępie naszego dzisiejszego spotkania chciałem powitać lokalne media. Cieszymy się bardzo, że Państwo przybyli tak licznie i dziękujemy za Waszą obecność, za to, że zawsze możemy na nią liczyć. Drodzy Państwo, chciałem także przedstawić gospodarzy dzisiejszej konferencji. Są nimi pan Tomasz Wójcik, przewodniczący struktur miejskich Prawa i Sprawiedliwości w Szczecinku.
Dzień dobry Państwu.
Pan Roman Matuszak, radny Rady Miasta Szczecinka, reprezentujący Wspólnotę Samorządową.
Dzień dobry.
Pani doktor Joanna Pawłowicz, radna Rady Miasta Szczecinka, reprezentująca S I S Terra.
Witam Państwa serdecznie.
Pan Marcin Petka, reprezentujący Kongres Nowej Prawicy.
Dzień dobry.
Pani Małgorzata Golińska, radny, radna Rady Miasta Szczecinka, reprezentująca Wspólnotę Samorządową. Oraz pan Andrzej Modrzejewski, radny Rady Miasta Szczecinka, reprezentujący Prawo i Sprawiedliwość. Drodzy Państwo, rozpoczynamy naszą konferencję. Pierwszą i najważniejszą właściwie rzeczą, jaką chcieliśmy dzisiaj Państwu zakomunikować i ogłosić, to jest powołanie i start w wyborach samorządowych komitetu, którego logo tutaj widzimy na tablicy, Komitet Wyborczy Wyborców Razem dla Szczecinka, w którego skład wchodzą przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, Wspólnoty Samorządowej, Kongresu Nowej Prawicy oraz S I S Terra. Drodzy Państwo, drugą, nie mniej ważną informacją, którą chcieliśmy dzisiaj Państwu ogłosić, to jest prezentacja naszego kandydata, kandydata naszego komitetu Razem dla Szczecinka na burmistrza miasta Szczecinka w wyborach samorządowych, którym jest pani Joanna Pawłowicz. Pani Joanno, proszę o zabranie głosu.
Jeszcze raz witam Państwa serdecznie. I tak jak Państwo już zapewne zdążyli zauważyć, za naszymi plecami jest nasz baner. A na tym banerze dwa najważniejsze słowa. Tańsze miasto. Jako burmistrz sprawię, że miasto będzie tańsze, że będzie rozwijało się gospodarczo. Uważam, że najważniejszym naszym zadaniem jest wzmocnienie lokalnych przedsiębiorców poprzez obniżenie podatków i opłat. Ale również uważam, że należy wspomóc poprzez wprowadzenie dodatkowych działań, o których będziemy o których ja będę mówić w trakcie kampanii wyborczej. Stworzenie odpowiednich warunków przełoży się również na skuteczne pozyskanie inwestorów. Myślę, że to zadanie jest nadrzędne, priorytetowe, dlatego że powstrzyma emigrację młodych mieszkańców naszego miasta. Mówiąc o tańszym mieście, nie mam na myśli tylko obniżenia podatków dla przedsiębiorców, ale również odciążenie mieszkańców, chociażby poprzez obniżenie opłat za wodę czy, yy, za wodę czy śmieci. Przywrócę podstawową rolę komunikacji miejskiej, gdyż to właśnie ona powinna w dużym stopniu wyręczać komunikację indywidualną poprzez tańsze bilety, większą jej mobilność i przywrócenie przywilejów dla siedemdziesięciolatków. Jestem przekonana, a nawet pewna, że nasi mieszkańcy mają już dość bycia, traktowany, bycia traktowanymi przedmiotowo, jako tylko płatnicy coraz to wyższych podatków. Zapewne zapytacie się Państwo, jak to zrobimy, skąd weźmiemy na to pieniądze. Wiem, jak to zrobić i w trakcie kampanii będziemy o tym mówić. Pragnę Państwu przedstawić pana Romana Matuszaka, którego chciałam i powołam na wiceburmistrza naszego miasta i razem z nim będziemy wspólnie urzeczywistniać ideę tańszego miasta. Chciałabym również podkreślić, że to osoba kompetentna, z dużym doświadczeniem, na pomoc którego, na pomoc którą będę mogła liczyć z korzyścią dla miasta i dla jego mieszkańców. Panie Romanie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Znaczy, tańsze miasto to nie tylko e, mniejsze podatki, opłaty, ale również mniejsze wydatki z budżetu miasta. Ja przypomnę, że gdy burmistrz Goliński mm, odchodził w dwa tysiące piątym roku, to wydatki miasta nie przekraczały około sześćdziesięciu milionów złotych. Teraz wydatki e, przekraczają sto milionów złotych, więc e, oszczędzać będzie, podejrzewam, na czym. E, w tej chwili trudno powiedzieć, ponieważ e, sprawozdania z wykonania budżetu pana burmistrza są nader skromne, a wydatki sprawozdania jednostek budżetowych w zasadzie ich nie ma, oprócz miejskiego, oprócz MOPS-u, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, gdzie ta instytucja akurat sprawozdania wykonuje dość rzetelnie. Tak jak pani burmistrz, pani kandydat na burmistrza powiedziała, W trakcie kampanii wyborczej będziemy bardziej szczegółowo przedstawiać nasz program i obok tego hasła tańsze miasto, ja bym chciał jeszcze dodać yy, takie hasło, że yy, bogactwo miasta Szczecinka powinno się uwidaczniać poprzez bogactwo jego mieszkańców, a nie jak jest teraz, że łupimy mieszkańców najwyższymi podatkami i opłatami i wydajemy to w postaci wydatków w budżecie miasta. Wydawanie w taki sposób pieniędzy na cele ogólnospołeczne jest najdroższym wydawaniem pieniędzy. Można to zrobić znacznie taniej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie Marcinie, Kongres Nowej Prawicy, proszę o zabranie głosu.
Chcielibyśmy dać, e, zmienić standard e, tworzenia, rządzenia tym miastem. E, chcielibyśmy dać impuls e, dla ludzi, którzy dzisiaj pracują w urzędach, spółkach miejskich do skuteczniejszego działania. E, nasze podejście do e, sprawy właśnie tych, tych instytucji i tego, tego jak działa urząd, będzie się, będziemy się kierowali tym, żeby dać swobodę pracy tym ludziom, żeby mieli szansę na to, żeby mogli się wykazać, a nie było działań takich, że my autorytatywnie narzucamy na nich jakąś presję. To my liczymy na to, że oni będą działali i dzięki temu miasto będzie piękniało tak pod naszym kierownictwem. Drugą rzecz, którą chcielibyśmy jeszcze tutaj, na którą chcielibyśmy zwrócić uwagę, to podstawą wyboru naszych ludzi, którzy będą w przyszłości działali w mieście, będą kompetencje. Nie będzie takich sytuacji, gdzie ktoś świetnie działający w kulturze może być jednocześnie fachowcem od transportu, a jak później się okazuje fachowcem od służby zdrowia. Takich rzeczy po nas Państwo się nie mogą spodziewać, bo chcemy, żeby rządzenie miastem wyglądało inaczej. Dziękuję.
Proszę Państwa, nasza inauguracyjna konferencja dobiega końca. Ja chciałam jeszcze raz podkreślić, ale przede wszystkim zwrócić się do mieszkańców naszego miasta.
Ruch Obywatelski Razem dla Szczecinka skupia osoby kompetentne, osoby z doświadczeniem, które są w stanie podjąć to wyzwanie, żeby wprowadzić nowy powiew <clears throat> na terenie naszego miasta. I tak jak zostało tutaj powiedziane, dzisiaj przedstawiliśmy wizję, którą chcemy urzeczywistnić. Tańsze miasto dla jego mieszkańców, ale również i dla przedsiębiorców. Chcemy pobudzić do życia to, co naszym zdaniem dzisiaj jest martwe, dlatego że lokalni przedsiębiorcy nie mają takich szans i możliwości rozwoju, jakie my proponujemy, żeby im stworzyć. O szczegółach powiemy w kolejnych naszych działaniach, bo przecież dopiero kampania wyborcza się rozpoczyna. Będziemy szczegółowo analizować krok po kroku to, co mamy do zaproponowania mieszkańcom. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli są do nas pytania, chętnie na nie odpowiemy. Dziękuję.